Haha, tak wygląda człowiek, który w obliczu koronawirusa i nakazu chodzenia w masce, a przynajmniej zasłaniania twarzy, bo to nie jest maska, tylko bandana, idzie na rower w celach niezbędnych, ponieważ idę zjeść obiad i zrobić zakupy. Taka jest prawda. Jadę testować kamerkę SJCAM 4000. A teraz, jak widzicie, jadę sobie rowerem przy dosyć ruchliwej ulicy. Staram się mówić trochę głośniej, a to po to, żeby sprawdzić, jak nagrywa ten mikrofon wbudowany w kamerę. Także mam nadzieję, że słyszycie coś więcej oprócz wiatru. A jeszcze jest taka sytuacja, że ta kamerka ma programową stabilizację obrazu, która jest włączona w tej chwili, także będziecie mogli zobaczyć, jak ta kamera daje radę, albo nie. Zaraz się pewnie wywalę, czego bym chciał uniknąć. Ale wiecie, kamerka kupiona parę lat temu za chyba nieco ponad 300 zł. Nagrywa w Full HD. Teraz jest właśnie ustawiona maksymalna rozdzielczość obrazu. Już zdejmę na chwilkę, bo zatrzymam się tutaj. Jest maksymalna rozdzielczość obrazu, czyli 1080p. Tylko właśnie muszę to potem sprawdzić, bo nie jest napisane, czy to jest 1080 w 60 klatkach, czy to jest 1080 w 30. Co do 720 i 60 klatek to jestem pewien. Natomiast w menu pokazuje tylko Full HD 1080p, ale nie wiem, czy to jest 60 czy 30 klatek. No ale tak to mniej więcej na razie wygląda. Kamerę trzymam w odległości mniej więcej 30 cm od twarzy. Jak widzicie, jest dosyć jasno. Ta kamera, mimo że sportowa, ale wiadomo, jest stworzona do kręcenia akcji w dobrych warunkach oświetleniowych. Natomiast na pewno nie zastąpi Wam dobrej jakości, nie wiem, lustrzanki albo po prostu profesjonalnej kamery. No na to raczej bym nie liczył.
A tak kamerka SJ4000 nagrywa, kiedy jest, no, prawie zupełnie ciemno. Chociaż może na zdjęciach tego nie widać. Jak widzicie, jadę rowerem, mam lampkę wbudowaną. A tak to wygląda właśnie z drugiej strony. Chcę Wam pokazać po prostu, jak ta kamerka nagrywa po zmroku. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało na dużym ekranie w jakości 1080p. Tak ta kamerka nagrywa, kiedy lampa rowerowa świeci mi prosto w twarz. Natomiast tak to wygląda, kiedy właściwie nie ma żadnego oświetlenia, poza takim ogólnym, jeszcze zmierzchowym. Jest, powiedzmy, dosyć cicho, śpiewają w okolicy ptaszki, obok mam trasę szybkiego ruchu. To przy okazji jest test mikrofonu. Przede wszystkim po co robię ten filmik? No, jeżeli nie chcecie wydawać za dużej kasy na kamerkę sportową, a przy okazji właśnie nawiązuję, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, być może pamiętacie, swego czasu zrobiłem taki test właśnie tej kamerki, też jeździłem rowerem, jeszcze poprzednim. I nadal uważam, że kamerka jest naprawdę spoko, zwłaszcza że nie kosztuje jak te najlepsze kamerki premium 1,5 czy 2000 zł, tylko właśnie 200, 300 czy 400 zł z całym zestawem. I tyle. Witajcie w nowy dzień. Właśnie wszedłem do lasu z korą. Tutaj chyba można wchodzić bez większego kłopotu. Ten las nie został zamknięty. Przynajmniej tak myślę. Natomiast już od jutra będzie otwarty oficjalnie. Także nareszcie będzie można cieszyć się z wolnością, przynajmniej nieco bardziej. Dobrze by było jeszcze móc cieszyć się wolnością bez maski na twarzy i bez zaparowanych okularów przeciwsłonecznych. No ale na to będziemy musieli jeszcze pewnie troszkę poczekać. Korciś! Co tam, mała?
Idziemy dalej? Tak? No to chodź. Przy okazji sprawdziłem, słuchajcie, że ta kamerka może nagrywać w rozdzielczości 1080p maksymalnie, ale przy 30 klatkach. Jeżeli interesuje nas 60 klatek, to tylko 720 maksymalnie. Wiecie, to co mi się osobiście średnio podoba w tej kamerce, to odwzorowanie kolorów. Ponieważ no, niebo ma nieco inny faktyczny kolor, tak na żywo. Natomiast mimo przeróżnych ustawień i różnych kombinacji, to ta kamera strasznie te kolory podkręca w taki nienaturalny sposób. Ja akurat zwracam na to uwagę, nie wiem, być może Wam to w ogóle nie będzie przeszkadzało. No dobra, teraz dla odmiany ponagrywamy sobie jeszcze w 720, w rozdzielczości 720 i w 60, w 60 klatkach na sekundę. Zobaczymy, czy będzie jakakolwiek różnica. Chodź, koreczku, kochana. Idziemy dalej, idziemy. Zastanawiam się też nad tym, czy przypadkiem stabilizacja ekranu nie działa różnie w różnych trybach. To znaczy inaczej przy 1080, a inaczej przy 720. Dobra, to pora na małe podsumowanie. Otóż po raz kolejny okazuje się, że kamerka kosztująca 200 czy 300 zł no nie może konkurować bezpośrednio z kamerami, wiadomo, z najwyższej półki, sportowymi, typu GoPro 7 czy 8. Jest to taka raczej, powiedziałbym, zabawka na wakacje. Jedziecie gdzieś, no nie wiem, macie jakiś stary telefon, albo chcecie sobie taką kamerkę zamontować na kasku rowerowym czy motocyklowym, to do takiego wykorzystania ta kamera nadaje się jak najbardziej. Zalety: jest tania, rejestruje obraz w jakości 1080p, ma niewielki wyświetlacz, no i generalnie daje radę, tak? Wady, jak dla mnie, przede wszystkim takie oddawanie troszkę nienaturalnych barw, tak? Od razu widać, że to jest taka troszeczkę zabaweczka. Przy czym od razu dodam, kurczę, alarm wyje cały czas jednemu gościowi, nie do wytrzymania. Od razu dodam, że kamera, jak większość zresztą kamer, nagrywa najlepiej w sytuacji, kiedy jest pogodnie, ale nie nagrywacie w pełnym słońcu, tak? Bo wtedy to zafałszowanie barw jest najmocniejsze. Najlepiej, kiedy jest troszeczkę pochmurno i wtedy naprawdę obraz generowany przez tę kamerę wygląda naprawdę, naprawdę przyzwoicie. Po ciemku nagrywać się za bardzo nie da, co zresztą zobaczyliście pewnie w tym materiale.
I tyle. Czy bym kupił tę kamerę dla siebie? No raczej nie, raczej niekoniecznie. No, gdybym miał ją oceniać w skali 1-10, pewnie dałbym jej, no, mniej więcej 5. Sami ocenicie, czy warto, czy nie warto. Gdybyście mieli tradycyjnie jakieś pytania, zapraszam. Nawet te krytyczne. Naprawdę się nie obrażam. Dzięki, trzymajcie się. No i jak zwykle życzę Wam odporności w tym trochę trudnym czasie.